Pozdrawiam. Twitch.tv/Mandzio. Ale Kashanka produkuje kontentu, uspokój się.
To jest ekipa. Aha.
W ekipie.
Sezon 3 ekipa.
Ekipy.
Ta, ekipa, ekipa.
Ekipa.
Ekipy.
Ekipy. Ekipy. Ekipy. Ekipy.
Boże, kurwa, te dźwięki. Ja pierdolę. Ja bym wybrał tą turkusową. Inspiracja How to Basic? W sumie tak. Ja pierdolę, nie, Kashanka, ja rozumiem inspirację How to Basic, ale to jest kurwa 18+. To jest 18+ na filmie takie jajko ściąć. Ja pierdolę. Jezu, ale ci telewizor flikeruje.
Kashanka. Ekipa.
A skarpetki jakiej brandy?
Wersow, chodź na spacer. Wersow. Wersow, no chodź na spacer. Księżniczka. A co ty tu masz? Jakieś skarby? <gasps> Wersow, jak mogłaś? Ty kur...
Kashanka to jest taki idealny humor, który stoi pomiędzy zabawny a yikes. Uwielbiam to.